No siemandero, mordeczki moje kochane, chwilę nie było mnie tutaj na shortsach, ale powiem wam tak, mamy już przygotowane nowe Borsukowo i odpalamy prawdopodobnie jutro o godzinie osiemnastej. Żeby się na tym Borsukowie zjawić, to już niedługo pojawi się post na moim Discordzie, gdzie będziecie mogli pobrać, pobrać sobie po prostu listę modów, które zostały skompletowane przez e, Ekenę. E, listę modów z Nexusa, e, z Nexus e, Mods e, Seven Daysowych, nie? E, tam będziecie musieli sobie pobrać właśnie listę tych modów, zainstalować i to wszystko powinno hulać na dwa trzy. No i co? Nowe Borsukowo, nowe, słuchajcie, bajery, będzie bardzo dużo nowych lokacji, będą bardzo duże miasta, będzie bardzo dużo nowych broni i bardzo dużo nowych samochodów, pojazdów wszelkiego rodzaju, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej. Także e, też latających pojazdów, tak? Także będą jakieś helikoptery i tak dalej, więc może być bardzo ciekawie. Zapraszam na Nowe Borsukowo. Jutro startujemy o godzinie osiemnastej. Siemandero. Yo!